Cześć, z tej strony Sławek i Ula. Trwa tydzień bibliotek pod hasłem Zasmakuj w bibliotece. Stąd chcielibyśmy polecić Wam kilka książek, którymi w ostatnim czasie się delektujemy. Pierwsza książka Wszystkie przygody Amelii Bedeli, autorstwa Peggy Parish, wydawnictwo literackie w przekładzie Wojciecha Manna. Zwariowane przygody gosposi Amelii, która
15.
piecze najlepsze na całym świecie ciasta, natomiast jej gospodarze muszą uważać na każde słowo, wszystkie polecenia, które jej wydają, muszą być bardzo jasne, bo ona wszystko robi dokładnie to, o co ją poproszą, ale tak jak powiedziałem, trzeba uważać na słowa. Kolejna książka Sylwii van den Heet. Felek i Tola. Tak. Felek jest lisem, Tola jest króliczką, tak? Wydawnictwa Dwie Siostry. Tutaj również mnóstwo zwariowanych przygód, także tych kulinarnych. Gorąco polecamy. I Elementarz dobrych manier, wydawnictwo Wilga. Tutaj porady o tym, jak zachować się przy stole, prawda? Co należy robić i czego nie należy robić.
Nie.
Dobrze. Ula, ty może coś polecisz, co? Jakieś swoje ulubione? Zęboszczotki. To już po jedzeniu, prawda? Tak. Wydawnictwo Baba Ryba. Co jeszcze? Ula? Jesteś? Ula? Tupcio? Chrupcio, dbam o zęby. Również gorąco polecamy. Cała seria książek wydawnictwa Wilga. I co? Na koniec coś przeczytamy, prawda? Przeczytamy książkę Joanny Krzyżanek, Dobre maniery Cecylki Knedelek, czyli o tym, że wypada wiedzieć, co wypada.
Wypada, co nie wypada.
Wydawnictwa Jedność.
Dobrze. Czytamy fragmenty rozdziału za zgodą wydawnictwa. Kwiatuszki płatkami do góry i lody malinowe, czyli proszę nie siorbać, tak. Generalnie rozdział
Ja teraz
jak się zachować na przyjęciu, kiedy przyjdą goście, albo kiedy my idziemy do kogoś w gości, prawda? Nigdy nie wycieraj ust i rąk obrusem, rękawem czy sukienką sąsiadki.
Tu.
Oczywiście wszystko z przymrużeniem oka. Dobrze.
Spokojnie, tam jest.
Naczynia muszą być odpowiednio dobrane do potraw. Nie można jeść budyniu z butelki, a zupy ogórkowej z płytkiego talerza.
Tam jest.
No, chyba że się z kimś o to założysz. Pieczywo zawsze podajemy w koszyczku. Przykrywamy je serwetką, aby nie wyschło. Jeśli na ucztę zaprosimy olbrzymów, chleb musimy podać w koszu. Jeśli chcemy komuś dolać lemoniady, uczyńmy to dopiero wtedy, kiedy szklanka naszego gościa będzie pusta. Tort makowy kładziemy na płaskim, okrągłym talerzu na nóżce. Kroimy ciasto na kawałki dopiero przy gościach. Pomoże nam w tym długi nóż maczany w kubku z ciepłą wodą. Potem za pomocą łopatki do tortu transportujemy kolejne porcje ciasta na talerzyki gości. Łopatki do piasku powinny zostać w ogrodzie lub piaskownicy. Kolejne porady. Jeśli chcesz nałożyć na swój talerz porcję fasoli, nie czyń tego palcami ani swoim widelcem czy łyżką, tylko dodatkowymi sztućcami znajdującymi się obok potrawy. Zjadając naleśniki ze szpinakiem i z białym serem, w lewej ręce trzymaj widelec, a w prawej nóż. Jeśli jesteś leworęczna, leworęczny, wtedy trzymaj sztućce odwrotnie. Co tutaj jeszcze można było robić?
Ej, to katka.
Krasnoludki można szukać, tak. Nie wylizuj talerzy. Tak mogą czynić tylko koty i niektóre gąski. Spaghetti jedz za pomocą widelca i łyżki stołowej, trzymanej w lewej ręce. Nawijaj na widelec porcję makaronu i łyżką oddzielaj ją od reszty. To nie jest takie trudne. Dobrze, jeszcze może jakieś na koniec. Arbuzy kroimy na kawałki. Goście zjadają je używając noży i widelców. I co? Jeszcze coś na koniec. Jeśli jesteś gościem, wyjdź o przyzwoitej porze. Niegrzecznie jest zostać zaproszonym na popołudniową herbatkę i pozostać aż do północy. No, chyba że gospodarz zaproponuje ci swoją poduszeczkę.
Gdy twoi ulubieni goście muszą już iść do domów, a ty bardzo tego nie chcesz, nie zatrzymuj ich błaganiem na kolanach, przywiązywaniem do krzeseł lub szantażem. Jeśli teraz wyjdziecie, rozpocznę strajk głodowy. Gospodyni i gospodarz przyjęcia nie znikają przed jego zakończeniem. Do łóżka mogą udać się dopiero wtedy, gdy ostatni gość opuści ich dom. Co? To wszystko. Dobrze. Dobre maniery Cecylii Knedelek, czyli o tym, że wypada wiedzieć, co wypada. Joanna Krzyżanek, wydawnictwo Jedność. To co? Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
Dziękuję za uwagę. Zobaczenia.